Dobry wieczór, dzisiaj z wielkim przygotowaniem wróciłem na kanał. Niestety. <laughs> Dzisiaj wam pokażemy, jak zrobić miksturkę siły.
Kurde.
Dobrze, nic się nie stanęło, małe nieprzygotowanie, dobra.
To będzie teraz takie światło, bo tylko na takie nas stać.
Tak, niestety. Nie płacą nam z YouTube'a.
No.
Złodzieje jedne. No.
Biorą do siebie pieniądze.
Tak, tak, to prawda. Patrz, tu takie...
Tfu, na YouTube. Nie na YouTube, tylko na tych, to co biorą pieniądze.
Trzeba wziąć coś takiego i wymieszać. Nie wiem, co z tym się później zrobi. Zakopię się chyba, nie?
No.
Żartuję.
Dobra, już weź.
Wypiję się.
Trochę dziwnie to wygląda, nie, ale...
No, ale to jest tylko taki napój. Teraz trzeba dodać niebieskiego zioła. Nie mylcie z albańskim. Jest dobrze. Czekaj, gdzie to jest to drugie albańskie zioło? My tutaj mamy taką specjalną hodowlę blisko, wiecie, taka sytuacja. Kolejne ziółko dodajemy, nie wiem jak się nazywa.
Albański koks.
Tak, to tak, tak. Wymieszać, dobrze, wymieszać. Dobrze. To coś jeszcze dodać.
Nie.
Było chyba coś jeszcze.
Dobra, może być też to.
Wymieszaj się troszeczkę. Czekaj, zrób cięcie, wiem co będzie dobre. Dobrze, przyda nam się coś takiego, listek albańskiej ziemi. Trzeba też go tam wymieszać. Kurczę, nie da się.
Nie widać. No teraz.
Nie.
Trochę jak muka wygląda.
<laughs>
<laughs>
Dzisiejsze słowo to jest muka. Hashtag muka. I dobra, można to pić. My jeszcze tam oczywiście podgrzejemy, więc zrobimy cięcie. Przez podgrzanie trochę się zmienia kolor, więc teraz mój asystent to wypije.
Przejmuj kamerę.
Czekaj, nie widać mnie? Kurczę. Widać się, czekaj, czekaj. O, dobra, widać ci usta. Idealnie, dobra?
Dobre.
Poczułeś moc?
No!
Tą siłę?
<laughs> Czekaj, pokażę ci na rzucaniu cegły.
Może wy tego nie widzicie, ale daleko poleciała.
Daj to.
My jesteśmy gdzieś tutaj przy tym. Jakieś parę metrów. Gdzieś tutaj leży, ale dobra. Później to przeszukamy.
To...
Nie, nie poszukamy.
<laughs> Dobra, to tym akcentem kończymy nasz odcinek. Następny odcinek to będzie, jako że jestem szamanem. Pamiętajcie, zanim jeszcze...
Czemu nic nie widać?
Bo jest ciemno. I zanim odejdę, to powiem wam jeszcze jedną rzecz, taki sekrecik. Jeżeli chcecie, żeby płyny były lepsze, zaszamanujcie je. Następny odcinek to będzie jak zrobić miksturę szamana. Nara.